Gdy ciężko ranny Rick Grimes w towarzystwie JD został przetransportowany helikopterem do osady ludzi w czarnych uniformach, w serialu jego historia się zakończyła, a my nie mieliśmy bladego pojęcia, co przez tyle lat mogło się z nim dziać oraz dlaczego pomimo upłynięcia tylu lat od tamtego wydarzenia nigdy już nie wrócił do Aleksandrii. I tu pojawia się spin-off pod nazwą The Walking Dead The Ones Who Live, który nam to wszystko ładnie wyjaśnił. A ja wam to wszystko streszczę, o co od dłuższego czasu mnie o to prosiliście. Po dotarciu do Wojskowej Republiki Obywatelskiej, gdzie w pierwszych godzinach głównemu bohaterowi zostaje udzielona pomoc medyczna, w późniejszym czasie jest zmuszany do wykonywania brudnej roboty polegającej na wybijaniu pojawiających się tu zombie. Jest to najniższy stopień w hierarchii, więc jeśli chce stać się obywatelem miasta, musi w tym miejscu przepracować 6 lat. Generalnie ma on zupełnie inne plany, bowiem za wszelką cenę chce wrócić do Aleksandrii. W związku z tym kilkukrotnie próbuje swoich możliwości w ucieczce. Nieskutecznych zresztą, bo nieważne jakich metod by zastosował, ciągle jest łapany przez żołnierzy. Mimo to to nie powstrzymuje go, by podczas wykonywanej misji polegającej na zabijaniu płonących martwych nie spróbować po raz kolejny tego, co zawsze mu nie wychodziło. Ale żeby to się mogło w ogóle udać, musi odciąć sobie rękę przywiązaną do łańcucha. Plan wydawał się dobrze przemyślany, inaczej wygląda sprawa z jego realizacją. Podpułkownik Okafor, widząc w jednorękim ocalałym, jak i jego koleżance o imieniu Pearl potencjalnych dobrych żołnierzy, namawia ich do wstąpienia do wojska. Ten pierwszy wymieniony po pierwotnym odmówieniu takowej propozycji, po dłuższym zastanowieniu się, zdając sobie sprawę, że jako żołnierz po zdobyciu pełnego zaufania będzie mieć najlepszą jak dotąd okazję do ucieczki, ostatecznie zgadza się wstąpić do armii. Następnie obaj zostają wtajemniczeni w plan podpułkownika i teraz wspólnymi siłami będą chcieli odmienić CRM od środka. Jednak pierw muszą awansować na coraz to wyższe stopnie, aż zostaną wtajemniczeni do ściśle tajnych informacji przez majora generała Billa. Jak wam wspomniałem wcześniej, główny bohater, dołączając do armii po zdobyciu pełnego zaufania, będzie chciał uciec z Republiki. Tu też podczas wykonywania pewnej misji w opuszczonym zakładzie chemicznym ma swoją okazję, lecz jego plany zostały pokrzyżowane przez nagłe pojawienie się małej dziewczynki. Ta nieudana próba zmusiła do złożenia odwiedzin Okaforowi, zmuszając wysoko postawionego żołnierza do powiedzenia Co wie o naszym szeryfie i jego rodzinie. A jak się okazuje, wie bardzo sporo, dlatego nie chcąc ryzykować utraty swoich bliskich, jest zmuszony zaakceptować swoje nowe życie w pełni oddane Republice Obywatelskiej. W trakcie tej rozmowy dowiedzieć się można, że to właśnie podpułkownik odpowiada za zbombardowanie między innymi Atlanty czy też Los Angeles. Jakiś czas później nie tak dawni rekruci zostają przydzieleni do tajnej placówki położonej w Górach Kaskadowych w celu przekształcenia tego miejsca na dobrze funkcjonalną bazę militarną, mając na to 12 miesięcy. Po upłynięciu tego okresu pojawia się już kolejne zadanie do zrealizowania, lecz w jego trakcie śmigłowiec zostaje zaatakowany przez nieznaną nam grupę ludzi. Na dobitkę tego wszystkiego Okafor zostaje potraktowany czymś w rodzaju wybuchającej strzykawki. A to nie wszystko, bo postać w zbroi i katanie po kolei dobija każdego, kto przeżył tą katastrofę, gdzie mając przed sobą ostatniego żyjącego żołnierza, zanim dokona na nim ostatniej egzekucji, postanawia odsłonić jego twarz, nie wiedząc, kto kryje się w tym hełmie. Jak dobrze wiecie, w 10. sezonie Żywych Trupów Michonne, odnajdując poszlaki wskazujące na przeżycie wybuchu na moście przez Ricka, wyrusza na jego poszukiwanie, natrafiając w pierwszej kolejności na dwóch ocalałych potrzebujących pomocy, którym tej pomocy udzieliła, zaprowadzając parę do ich grupy. Jak się okazuje, są to ludzie bez stałego miejsca zamieszkania, będący w ciągłej podróży, a ci są w stanie pomóc odnaleźć zaginioną osobę. I tu pojawia się pewne wydarzenie, które mocno to wszystko opóźniło. Precyzyjnie mówiąc, w napotkanej małej opuszczonej osadzie wszyscy zostają potraktowani trującym gazem zrzuconym przez helikopter należący do CRM, co doprowadziło do śmierci praktycznie wszystkich osób z wyjątkiem Michonne oraz Nata. Z drugiej strony ich płuca są na tyle uszkodzone, że prędko nie dojdą do siebie. Po wznowieniu swojej podróży ten niskorosły osobnik, widząc helikopter, postanawia pomścić swoich ludzi, odpalając kilka rakiet własnej roboty. Tu też wszystko się wyjaśnia, z jakiego powodu nasza samurajka była tak żądna krwi, choć nie spodziewała się widoku śmierci swojego towarzysza z rąk ledwo żyjącego żołnierza, który ostatnimi siłami posyła w jego stronę kulkę. Wydawać się może, że teraz główni bohaterowie po tym jak się odnaleźli mogą wrócić do Aleksandrii, ale nie, ponieważ właśnie zbliża się kolejny śmigłowiec, dlatego jeśli nikt z nich nie chce zginąć, muszę oczekiwać na transport do Republiki, gdzie nowa przybyła podczas przesłuchania musi przedstawić się jako zupełnie inna osoba, nie mająca nic wspólnego z jednorękim. Jest to jedyny sposób, aby mogła dołączyć do CRM jako najemnik. A już między przerwami od pracy zostaje zaciągnięta przez Ricka w ustronne miejsce, by chociaż przez chwilę mogli spędzić ze sobą czas, gdzie wykorzystując sytuację informuje ją o przygotowanym środku transportu prosto do Aleksandrii. Jednak jak się okazuje, na miejscu spotkania zastała jedynie martwego szwendacza z rozwaloną głową w stroju robotnika. W pozostawionym liście natomiast dowiaduje się, że szeryf nie mógł zdecydować się na ucieczkę z uwagi, jakie mogłyby wyniknąć z tego konsekwencje. Ta oczywiście nie zamierza wracać sama i w Republice próbuje namówić swojego ukochanego do opuszczenia tego miejsca, lecz niestety żadne słowa go w tym nie przekonały. W międzyczasie Jadis, oglądając nagrany wywiad, składa Rickowi wizytę, informując go, że wie o pobycie bardzo bliskiej mu osoby. Choć nie zamierza się z tym z nikim dzielić, przynajmniej do czasu, aż nie zaczną niczego kombinować na niekorzyść Republiki. Dodatkowo, jeśli spróbują razem uciec, przyczyni się do najazdu na Aleksandrię, mordując jednocześnie jej mieszkańców. A te wszystkie informacje na temat położenia osady oraz przeszłości naszego bohatera zostały dobrze ukryte w pewnym miejscu. Teraz jednak trzeba zająć się czymś innym, mianowicie w górach kaskadowych oczyścić las z nieumarłych. Zadanie te zostało przydzielone dwóm bardzo znanym nam postaciom, z czego ta jedna dosyć niedawno została zrekrutowana na żołnierza. Tak czy inaczej pozbywają się oni ożywieńców za pomocą czegoś w rodzaju bomby. Niemniej w powrocie do głównej placówki samurajka przed swoim planowanym skokiem chwyta ze sobą Ricka Grimesa i razem spadają prosto do wody. Po dotarciu do pierwszego lepszego wieżowca, by móc schronić się przed panującą burzą, następnego poranka dowiadują się, że helikopter, którym lecieli, właśnie się rozbił. W zasadzie jest to dobra informacja, bo w takim wypadku nikt z CRM nie będzie ich szukać, skoro uznają ich za martwych, dzięki czemu mogą wrócić do swoich przyjaciół. Oczywiście nie jest to takie proste, dlatego główna postać z całej serii, nie chcąc ryzykować, woli wrócić do Wojskowej Republiki Obywatelskiej. Dopiero nadlatujący helikopter, który wysadził ten już zniszczony oraz odpalając rakiety w stronę budynku, otworzyło mu oczy. Po zrozumieniu swoich błędów nie pozostało nic innego, jak razem z Michonne uciec z zawalającego się budynku i znalezionym samochodem kierować się do Aleksandrii. Zatrzymanie się na noc w pobliskiej chatce było ich największym błędem, jaki mogli popełnić, widząc, jak właśnie zostali namierzeni przez Jadis, a ta wiąże naszych bohaterów, by móc ich oczywiście zabić. Choć jak się okazuje, nie ma ona dobrego celu, pudłując z bliskiej odległości, co świetnie wykorzystuje Michonne, boleśnie raniąc antagonistkę toporkiem idealnie w brzuch.
Wydawać się może, że teraz po ucieczce z miejsca zdarzenia krwawiąc uda się prosto do Republiki Obywatelskiej, gdzie zostanie udzielona jej pomoc medyczna, ale nie, bo po drodze napotykając na grupę ocalałych postanawia ich wykorzystać do przygotowanej zasadzki. Jednak ci dość szybko zostają zjedzeni żywcem przez zombie, zaś kobiecy czarny charakter zostaje dziabnięta w szyję. W takich okolicznościach, nie mając nic do stracenia, wyjawnia, w jakim miejscu ukryła informacje na temat Aleksandrii, po czym jej cierpienia zostają skrócone. Rewolwerowiec powraca do placówki CRM, tłumacząc swoje zaginięcie katastrofą lotniczą spowodowaną uderzeniem pioruna, lecz zanim doszło do rozbicia się śmigłowca, Michonne zdążyła go z niego wypchnąć, gdzie następnie wpadł prosto do wody. Jeśli o niej mowa, to ta w tym samym czasie zakrada się niezauważenie do pokoju Jadis w celu zniszczenia wszystkich informacji na temat położenia Aleksandrii oraz przeszłości jej mieszkańców. Wracając do naszej głównej postaci, jego powrót udowodnił wszystkim, jak bardzo zależy mu na Republice, co w rezultacie przełożyło się na wtajemniczenie jego osoby do ściśle tajnych informacji. Mianowicie dość niedawno odkryto milionowe zgrupowanie martwych, a wedle obliczeń ludzkości pozostało maksymalnie 14 lat życia, zanim wszyscy nie zostaną pożarci przez stada żywych trupów. Zatem jedynym sposobem na minimalne przetrwanie jest atakowanie innych osad z zamiarem pozyskiwania stamtąd żywności. Jednoręki ocalały, nie chcąc do tego dopuścić, decyduje się zabić przywódcę tej społeczności jego własnym mieczem. Następnie w towarzystwie Michonne niszczą wszystkie butle z trującym gazem. Do tego posłuży im zombifikowana wersja Billa, który pociągając za linę ma aktywować zawleczki granatów, dzięki czemu dojdzie do eksplozji. Pearl w porę domyślając się, co planuje zrobić jej dobry przyjaciel z armii, zamierza go od tego powstrzymać, ale na to było już za późno, gdyż zawleczki zostały właśnie aktywowane, co doprowadziło do wybuchu. Naszym bohaterom jakimś cudem udaje się tą eksplozję przeżyć w mocno absurdalny sposób, ukrywając się pod flagą. Jak się okazuje, nie byli oni jedyni, bo dzięki założeniu maski przeciwgazowej przez Pearl jej również udaje się utrzymać w świecie żywych, choć jak widać nie na długo. Po pozbyciu się zagrożenia cała Republika Obywatelska, nie mająca nic z tym wspólnego, pod przywództwem nowej osoby zmienia swoje zasady i od teraz każdy będzie mógł do nich dołączyć. Mniej więcej w tym samym czasie w okolicach Aleksandrii główny bohater ma przyjemność w końcu po tylu latach zobaczyć się ze swoją córką Judith, którą ostatni raz widział, gdy ta miała 2 latka, oraz poznać swojego syna o imieniu Rick Jr. No i tym oto happy endem kończy się historia z udziałem byłego zastępcy szeryfa, służący niegdyś wbrew swojej woli potężnej organizacji o złych zamiarach wobec innych, o czym świadczy wielokrotne mordowanie niewinnych przetrwałych. Ode mnie to tyle, my widzimy się w przyszłych materiałach na tym kanale. Do zobaczenia.